Tak. No nie no. Dzięki. To z żurawiną.
To z kurczaka.
No, z kurczakiem, wiem. No i z żurawiną. Duże, jakie duże, pa. W porównaniu do dzika. Co ty piszesz, Kuba Rozruba? Kiedy bluzy? Lada dzień po niedzieli. Ja z żurawiną wziąłem.
Chłopcu pisze. Chłop zajebał. Ty codziennie kebab jesz? Chłopie, to nie kebab, to wrap. Nie rozśmieszajcie się, bo się prawie udławiłem, kurwa. Ja tu formę trzymam, zapierdalam. Ciężko na siłowni, a chłop do mnie pisze, że ja codziennie kebab wpierdalam. Co ty, Warson? Jak oceniam wielkość tego wrapa? Za duży. Ale moc wróciła od razu. Wy jesteście tacy kurwa szampaniarze. Ja normalnie za wasze zdrowie szampana się napił. Jest tu może szampan u pana? Szampan. Nie ma. Nie ma szampana. Pajalok chce walkę na Prime z tobą? Nie, bo ja ostatnio nie trenuję sportów walki, on na chacie cały czas w treningu, kurwa.
Z którą ciocią idę na Antosie? Na Antosie to ja idę z wujkami. <clears throat> Ale wujkowie nie będą mogli być na live'ie. Czy zainspirował mnie wczorajszy wywiad do jakiejś inwestycji? Nie. Serius mam live'a z telefonu, nie mam jak, bo przerwię live'a, wiesz? Przepraszam, macie może wykałaczki? Wykałaczki macie może? Konserwa.
Nie wiem. Może dzisiaj, ale...
Bo nie patyczki.
Nie, chyba nie ma inżyniera.
Nie ma.
No.
Mhm.
Nie.
Nie ma.
Może nożyczek jakiś.
Nożyk?
No.
<laughs> Nie, dzięki, nie chcę nożyka.
No, tak.
Nożyk, ty. I ten telewizor cały czas napierdala, jak ja go włączyłem.
Kończymy tu dziczka i zawijamy stąd pinkiel. Kurwa, to zacina na tym telewizorze wszystko. Do której wy macie otwarte?
Do dwudziestej trzeciej.
Do dwudziestej i tak codziennie?
No tak.
W niedzielę też?
W niedzielę też. Ale w niedzielę od, od jedenastej.
Hmm?
Od jedenastej do dwudziestej trzeciej.
Okej.
A z poniedziałku po, po piątek od dziesiątej.
Okej, dobra, fajnie, fajnie. I wy macie co jeszcze macie? Powiedzieli kebaba, co jeszcze macie?
Z wołowiną mamy, mamy hot dogi w lawaszu, mamy boksy, fryteczki, nuggetsy, krążki cebulowe.
Okej, a co najlepsze według ciebie?
No, no chyba kebaby z kurczakiem. No, z mieszanym mięsem też.
Dobra, a te krążki dobre?
Dobre. Ale taki klasyczny jak, jak wszystkie fast foody.
A fryteczki?
Fryteczki też, też klasyczne. No.
Okej.
Mamy takie frytki po wiejsku. Zaraz mogę pokazać.
Jakie to są?
Pokażę.
Mhm.
No to jest takie.
A, takie ziemniaczki, no.
No, ziemniaczki.
Eleganckie ziemniaki. Fajnie, fajnie. A nuggetsy?
Też klasyczne.
Ale własnej roboty?
Nie. Kupujemy.
Okej. Czyli kepsa najlepiej, nie?
No, kep, keps tak. Dla mnie to, to jest chyba naj, najlepsza pozycja.
No. Tak, nie palę nic, chłopie, nawet epetów nie palę. Ale przez te epety zacząłem... Znaczy przez epety w ogóle mi się jeść nie chciało, a jak, a jak nie palę epetów, to wpierdalać mi się ciągle chce. Więc nie wiem, czy nie wrócę do epetów na chwilę, żeby redukcję zrobić. Mówię serio.
Tylko snusy? Ja nie lubię snusów. Co ty, kurwa, jakie snusy? Dziadostwo takie te snusy, że chuj. Co tam fajnego, kurwa, pod warę coś wrzucać. Gościu. Na razie! Cześć! Dobra. Idziemy. Warik? Tabakę kup. Co ty? Jak bekniesz Zuzi po tym kepsie, to bój się Boga. Ty, ja tak miałem ostatnio. Czekaj, co ja jadłem? Coś jadłem takiego i wołowinę chyba jadłem w czarnym pieprzu i jechałem z jakąś dziewczyną, jak beknąłem, to aż było mi wstyd, kurwa, za siebie, jak poczułem. No, mówię wam. To nie było, kurwa, to tamto. Pierdolnąłem takiego beczka, że aż wstyd był, kurwa. Tyryryry. Toksyczna chmura, no. Ej, pamiętacie, kiedy pani mówiła, że mam przyjść po dywan? Bo ja zapomniałem, kurde. A nie, bo wtedy wywaliło live'a, to wy nie wiecie. Muszę iść zapytać się. Idziemy do pralni. Bo ja zostawiłem dywan w pralni. I zapomniałem, kiedy mam po niego przyjść, kurwa. No. <laughs> Za Franca. Kto mówi, kurwa, Franca słowo? Kto używa słowa Franca? Jesteś, kurwa, taki warik. Pralnia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, bo ja zapomniałem, kiedy ja mam przyjść po ten dywanik? Wczoraj zostawiłem.
szesnastego.
szesnastego.
Tak.
To tak długo? siedem dni jeszcze?
No, jeszcze siedem dni niestety.
A czemu tak długo?
No tydzień czasu oczekiwania, bo dzisiaj odbierają, akurat odebrali i za tydzień wrócą, bo sobota, niedziela się nie liczy. I dobrze, że pan przyniósł, bo teraz będą aż na dziewiąte. Bo oni zamykają tam coś, no.
<gasps> Tak. No dobra, czyli szesnastego mam przyjść.
Tak, no.
Dobrze, ale ma pani uśmiech.
Oj, dziękuję.
Niesamowity.
Oj, dziękuję.
Do widzenia. Drzwi zamknę.
Nie, nie zamykać?
Tam trzyma się, nie, nie Tak, tak, bo nie gorąco.
A, to zostawić? A, Boże, a ja <laughs> ciągnąłem. Dobra, dziękuję, do widzenia. To na sznur było przywiązane, a ja szarpię, kurwa, za sznur. Bo zaraz byście pisali, w oborze mieszkasz, że drzwi nie zamykasz? Już, kurwa, na stresie chodzę.